Niezależność najwięcej kosztuje. Książka, którą dzisiaj promujemy, to zbiór relacji uczestników opozycji demokratycznej, tej pierwszej, przedsierpniowej, a więc tej z lat tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt sześć do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt. Szczególnie witam tych z Państwa, którzy zgodzili się złożyć nam swoje relacje, którzy zgodzili się podzielić swoimi wspomnieniami z tego okresu swojej aktywności publicznej. Aby nikogo nie pominąć w tych emocjach, które towarzyszą naszemu spotkaniu, pozwolę sobie wymienić kolejno, tak jak są oni wymienieni w naszej książce. A więc witam pana Władysława Barańskiego.
Senior.
Tak. Relację złożył również pan profesor Jacek Bartyzel. Dalej pan Benedykt Czuma jest wśród nas. Pan Tomasz Filipczak. Pani Zofia Gromiec. Nie dotarła. Pan Wojciech Hempel. Pan Zdzisław Jaskuła. Może dotrze jeszcze. Pani Zenobia Łukasiewicz. Pan Marek Niesiołowski. Pan profesor Stefan Niesiołowski. Pan Bartosz Pietrzak niestety nie mógł dotrzeć ze Stanów Zjednoczonych. Pan Zbigniew Sekulski przybył dzisiaj. Pan Paweł Spodenkiewicz. Pani Ewa Sułkowska-Bierezin. Pan Józef Śreniowski.
Nie ma.
Nie ma. Pan Konrad Tatarowski. Pan Leszek Witkowski. I pan Andrzej Woźnicki. Serdecznie, serdecznie Państwa witam w imieniu dyrektora Łódzkiego Oddziału Instytutu Pamięci Narodowej, a także naszej trójki, która zebrała i opracowała, no i wreszcie wydała relacje w tym promowanym dzisiaj tomie. A więc w imieniu pani Magdy Filip, pana Leszka Próchniaka i własnym Sławomira Nowinowskiego.
No ja mam tak dużo do powiedzenia, że po prostu obawiam się, że się nie zmieszczę w trzech minutach, a chciałabym. Przede wszystkim bardzo jestem wdzięczna twórcom tej książki, wszystkim, właśnie za formułę, która je, wspaniale się sprawdziła, tej, tego nieingerowania i oddania głosu współ, współrelacjonerom. I rzeczywiście okazało się, że jednocześnie ta formuła pozwala pokazać różnorodność i podejścia, i, i atmosfery w poszczególnych, i no w ogóle, w ogóle sprawdza się znakomicie i oddaje świetnie to, co sobie założyli, jak sądzę, twórcy. No, korzystam też z okazji, żeby parę rzeczy no jakby tro-, troszkę sprostować. No, chcę się upomnieć o to starsze pokolenie, które tutaj ktoś powiedział, że w ogóle nie, nie uczestniczyło w opozycji. Począwszy od ym, Marka Edelmana i cho-, choćby mamy Józka Śreniowskiego, po naszych rodziców, po pa-, mamę obecnej tu Ani Niezabitowskiej, do-, docent Jadwigę Lipską, poprzez naszych rodziców tych domów, które pamiętam, że rodzice i całe rodziny się włączyły, jak na przykład rodzina Wojtka Hempla, Tomka Filipczaka, moja rodzina, moi rodzice. Przypuszczam, że to nie jedyne rodziny i że, i że mieliśmy wsparcie bardzo często w ro-, w rodzicach, czynnie uczestniczących w tym. Teraz chciałam jeszcze parę słów powiedzieć o tym, czego nie powiedziałam, kogo nie wymieniłam. Skupiłam się głównie na Pulsie, w związku z czym na przykład nie istnieje Józek Śreniowski, nie istnieją moi przyjaciele, którzy tutaj koło mnie siedzą, na przykład wspaniali sąsiedzi zbrońscy, Zosia Kotkowska, Basia Skoczylas, no po prostu Ania. Widzę tutaj wszystkich moich przyjaciół, znaczy część, niewielką część przyjaciół, o których nie wspomniałam. No i właściwie to, to zmieściłam się chyba w trzech minutach.
W książce, której promocję dzisiaj organizujemy, występuje blisko czterysta osób. czterysta osób, z tego w większości osób zaangażowanych w działalność opozycyjną na obszarze Łodzi.
Naszym głównym zadaniem przy przygotowywaniu biogramów, za nasze główne zadanie uważaliśmy prześledzenie na tyle, na ile to było możliwe, drogi życiowej osób, rzecz jasna przede wszystkim w okresie zaangażowania się w działalność opozycyjną.
Oczywiście nie będę się wypowiadał na temat <laughs> pracy, w której w jakiś sposób miałem swój udział, to było bez sensu dzisiaj przynajmniej. Natomiast mam jedną małą uwagę, mianowicie używacie Państwo, dwa razy zauważyłem takiego określenia terminu dysydenci w stosunku do nas, do opozycji tamtych lat, co jest pojęciem oczywiście błędnym, bo dysydentem jest ten, kto uczestniczył w jakiejś formacji, a potem odszedł. To jest odszczepieniec dysydent. My w przytłaczającej większości nie byliśmy odszczepieńcami, nie byliśmy dysydentami, natomiast to pojęcie ukuli historycy czy dziennikarze jeszcze bardziej zachodni i to w jakiś sposób wróciło do nas, do Polski i wielokrotnie jest używane. To jest błędne określenie dysydenci. Ja na przykład na pewno nie jestem dysydentem, nigdy nie, nim nie byłem. <clears throat> A jeszcze, przepraszam, jeszcze jedna uwaga odnośnie tego pytania. Ja <clears throat> chyba tylko raz skorzystałem z dokumentacji I P N-u w tym swoim, swojej relacji, bo to było takie dla mnie dobre podsumowanie tego, o czym mówiłem i w czym, o czym była dyskusja, więc skorzystałem, ale to nie była sytuacja, która zmieniła, zdeformowała mój, moje widzenie, tylko było takie, taka kropka nad i. Dziękuję bardzo.
Z natury rzeczy nie ma do dyspozycji materiałów wytworzonych przez ludzi, których działalność, których życie stanowi główny przedmiot ich badań. Nikt przecież rozsądny w warunkach podziemia, konspiracji nie prowadził ani sekretnych dzienników, ani jakichś szczegółowych notatek, nie opisywał w listach swojej działalności, czy też działalności znajomych.
To była dla mnie o tyle nowa sytuacja, że na ogół ja sam bardzo długo jako dziennikarz zadawałem y, pytania, próbowając, próbując do, dowiedzieć się czegoś od, od bohaterów różnych wydarzeń. I, i, i zauważyłem pewną w ogóle różnicę podejścia dziennikarskiego i podejścia historyka.
W gruncie rzeczy skonstatowaliśmy, że gdyby nie prasa podziemna, gdyby nie ten drugi obieg, o wielu działaniach opozycji w ogóle nie byłoby wiadomo, nie pozostałby ślad żaden albo żaden powszechnie znany ślad.
Józef Siemionowski w swoich memuarach e, napisał, że e, mówiący te słowa, czyli Władysław Barański, zerwał z Rotyczą.
Otóż chcę skorzystać z okazji, żeby coram publico, jak się to mówi, oświadczyć, że to słowo zerwał jest nieadekwatne. Ja jako notoryczny oportunista byłem, uważam się, i w Robcio, i w Korze, z tym, że oczywiście Robcio był pierwszy. I bardzo proszę kolegów i przyjaciół z Robcia, żeby w dalszym ciągu traktowali mnie jako swego człowieka. Dziękuję bardzo.
W pana nocie biograficznej oczywiście jest współpracownik K S S KOR i uczestnik Robcio aż po kres tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku.
No.
Ja opowiadałam o Pulsie, mając świadomość, że przynajmniej dwie osoby z, ze środowiska Pulsu, no niestety, współpracowały i relacjonowałam tak, jakbym tego nie wiedziała.
Nie odnoszę wrażenia, że te akta w jakiś istotny sposób zmieniły spojrzenie na to, co się działo.